Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie na stronie C S G O Skins. Pamiętajcie, że z kodem OSMAN macie dziesięć procent do depozytu oraz darmowe dwa dziesięć. Jeśli wpłacicie z moim kodem minimum osiem czterdzieści macie skina A K czterdzieści siedem Ice Colette do wygrania Factory New, więc nie czekajcie, wpłacajcie. W dzisiejszym odcineczku potwieramy sobie Ninja Case'y. Poczaimy się na tego Bayoneta i na Gut Knife'a. Klasycznie otworzymy sobie z pięć skrzyneczek na buściku i pójdziemy sobie jakieś bitwy porobić. Już prawie nam Dragonfire spadł. Skaucik. Coś tam kosztuje. No i jest Dragonfire. Nie no, sto dziesięć stówka, dobra. Jest dobrze, jak na razie, jak na sam początek. Cyrex, U S P. Dobra, dwie skrzyneczki, lecimy na Case Battle. Znowu będzie? Nie, nie będzie. Primal Saber, U M P. U M P. Dobra, wchodzimy sobie tu. Case Battle, nowa waleczka. Szukamy Ninja Case'a. Dobra, otworzymy sobie pięć na buściku. Koszt bitwy to jest sto osiemdziesiąt dziewięć złotych na czterech graczy. Standardowy tryb. Może ktoś dołączy. Dobra, jest Rolin. Pozdrawiam Rolina, ale wyszedł. Dobra, dajemy sobie boty. Bota i samu nie ma, także jest możliwość wygrania. Dobra, mamy skauta na start. dziewięćdziesiąt dziewięć zeta, prowadzimy stówkę. Dobra, tu nam bot cztery dychy za nami jest. A teraz on do tego skauta. A tu co, to Redline'a trafił. sto osiemdziesiąt pięć, mamy sto czterdzieści, ale tu ma dwieście jedenaście. A, no i przegraliśmy. Bot wygrał sześćset cztery, sześćset sześćdziesiąt cztery złote. Dobra, zrobimy sobie znowu tylko underdoga na czterech graczy. Tylko bez boosta na dziesięć skrzyneczek. P sto osiemdziesiąt dziewięć. Utwórz. Dodajemy bocisze. Zobaczymy. Dobra, tu bot Alex trafił shotguna. Dobra, prowadzimy. Trzymamy najmniej.
I M cztery nam spadła za pięć dych. Ale to jeszcze nie jest przegrane. Może im coś spaść. Skauta tego lotu na przykład za stówkę i już będziemy na prowadzeniu, ale mamy najwięcej. No niestety druga bitwa jest przegrana. Ale nie poddajemy się. Dodajemy znowu skrzyneczki. Dobra, damy pięć na buście i pięć normalnych. Za dwieście trzy, dwieście osiemdziesiąt trzy zeta. Standardowy tryb. Utwórz. Dobra, dodajemy sobie boty. Raz, dwa i trzy. Dobra, mamy najlepszego skina. Tu już nas wyprzedzą, ale nie jakoś dużo. Adrian na prowadzenie wyjdzie. Nie, no, nam brakuje teraz do niego trochę. Stówka z tych skrzyneczek to ciężko będzie do odrobienia. O, bot Adrian wygra to. No chyba że kosa nam spadnie. Za szóstaka. A, Cyrex mu spadł jeszcze tu. Bot Alex wygrał. Widzicie, widzowie. Nie za ciekawie to wygląda. Dobra, robimy dalej z Case Battle. Ale dodamy sobie pięć na tym buściku. Za sto osiemdziesiąt dziewięć i później zrobimy już za resztę. No chyba że wygramy. Dobra. Standardowy, standardowy tryb niech będzie. Za underdogiem średnio przepadam. Dobra, dodajemy sobie bociszę. I jedziemy. No tu za pięć dych C Z trafił już. No, pospadały trochę tym botom teraz. A mi nic oczywiście ciekawego.
Bot Rosso wygrywa. Dobra, robimy case battle za dwieście dziewięćdziesiąt. Ile możemy wrzucić? siedem skrzyneczek. Dobra, czterech graczy, ale zagramy underdoga teraz. Dobra, bocik jeden, drugi, trzeci. No to jest underdog, także jest dobrze jak na razie. Dobra. A i C Z K. A trzy zeta różnicy jest między mną a botem tym. Dobra, będzie prowadził teraz. Dobrze. Dwie skrzyneczki. Tu go wyprzedzimy? Nie. Dobra, ostatnia skrzynka. Chwila prawdy. No i C Z K nam spadła. To by było na tyle, widzowie. Sami widzicie, że te skrzyneczki nam nie oddały, ani jednej bitwy nie wygraliśmy. Pamiętajcie, że z kodem OSMAN macie dziesięć procent do bonusu oraz darmowe dwa dziesięć. Jeśli wpłacicie minimum osiem czterdzieści, to macie skina do wygrania A K czterdzieści siedem Ice Cold Factory New. Także zapraszam do wpłacania. Pozdrawiam, siema.